Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam Was na kolejny odcinek Ivy. Ivy smacznie sobie śpi, jest godzina siódma trzy, będziemy dziewczyny budzić. E, a jej, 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 a co to tutaj tak? Nie lubię mm, w Reshade'zie tylko to, że są czasami skróty klawiszowe do poszczególnych jakichś, dodatko- jakichś dodatkowych efektów i one najczęściej są ustawione w miejscach, w których ja często korzystam ze skrótów klawiszowych, w sensie, wiecie, tych takich mm, tradycyjnych, klasycznych w Simsach, bo ja bardzo dużo skrótów klawiszowych w Simsach jak gram używam, ale to już trudno. To już abstrahując od tego wszystkiego, witam Was jeszcze raz bardzo serdecznie na moim kanale. Pamiętajcie o zostawieniu łapek i komentarzy, one są niezwykle ważne, więc jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zostawcie proszę. I przechodzimy do odcinka. Ja przypomnę Wam pokrótce, co się działo w poprzednim odcinku, mianowicie w poprzednim odcinku Ivy została zaskoczona przez Kevina oświadczynami, zaręczynami, ponieważ Kevin stwierdził, że chce z nią być już tak na stałe. Ale czy to były oświadczyny takie szczere, szczere, czy po prostu Kevin troszeczkę poczuł się zagrożony przez swojego przyjaciela Kurta? No to to pozostawiam Wam już do oceny, ale wydaje mi się, że wszyscy oceniliście to właśnie w ten sposób i bardzo dobrze, ponieważ taka scena, która była w poprzednim odcinku, gdzie Kevin z Kurtem rozmawiał, bardzo jasno dała znać, że Kevin zdaje sobie sprawę z tego, że Kurt jest zbyt blisko Ivy, że coś między nimi się tam dzieje. No i oczywiście to jest prawda, ponieważ Kurt odwiedził swoją siostrę Chloe i troszeczkę się tam pobawili przy stole do ping-ponga w, ja to nazwę sok ponga, bo wiadomo, ale wiadomo, że to nie tyle sok był, co coś innego. I troszeczkę mu tam uderzyło do głowy i postanowił się odważyć i powiedzieć Ivy, co myśli o tym wszystkim, o tych wszystkich emocjach, które są między nimi, bo jakieś tam są. Ale oczywiście Kurt jest bardzo też oddanym przyjacielem dla Kevina i pomimo tego, że wie, że coś tam między nimi jest, to powiedział bardzo jasno Ivy, że on nie zrobi nic, ponieważ ona jest z jego przyjacielem, czyli wiecie, ta przyjaźń między nimi jest dla niego naprawdę bardzo, bardzo, bardzo cenna, ale nie omieszkał jej powiedzieć, że mm, może jest ciężko, <laughs> że, że jest ciężko, że coś między nimi jest, że coś by chciał nawet, żeby było, ale no będzie trzymać się od niej z daleka. No i taka sytuacja troszeczkę była dziwna. Mam nadzieję, że dostaliście na początek tego odcinka cutscenę z rozmową, ale nie będę do niej nawiązywać, bo jeśli nie dostaliście, to znaczy, że się nie wyrobiłam, <laughs> żeby ją zmontować, ale um, takowa miała się pojawić, więc jeśli nie pojawiła się w tym, to pojawi w następnym, ale myślę, że zdążę ją zmontować tutaj na początek tego odcinka, więc ją pominę, ale tam wszystko będziecie mieć oczywiste, bo tam będzie pewna rozmowa, taka mm, przeprowadzona między Naszą Chloe, a właśnie jej bratem Kevi, Kurtem. I słuchajcie, to jest w ogóle strasznie dziwne dla mnie zawsze, bo zawsze nagrywam odcinek, a dopiero później montuję cutsceny, więc czasami, wiecie, jest problem, żeby się odnosić, bo też nie wiadomo, co uda mi się zrealizować i czy na pewno cały mój plan w cutscenie się uda. Ale w skrócie miało być tak, że po prostu tutaj miała nastąpić rozmowa między naszą Chloe i Kurtem. Oczywiście taka luźna, szybciutka, gdzie Kurt właśnie troszkę był zdegustowany <laughs> swoim zachowaniem, a Chloe mu mówi, no cóż, trudno, mleko się wylało i, i już jest jak jest. No jest sytuacja dziwna teraz, natomiast no nic złego się nie wydarzyło. Ivy nie zdradziła oczywiście Kevina, Kurt też nic takiego nie oczekiwał. I ta sytuacja jest taka, powiedzmy, średnia między nimi. Ale w dzisiejszym odcinku troszeczkę chciałabym się zająć Chloe, ponieważ bardzo mi się marzy pewna rzecz. Mianowicie bym chciała, żeby ona była mm, parą i żeby ona była parą, ja wam zaraz powiem z kim. Z Julią. Julią Wright. Ona mi bardzo, bardzo pasuje do tej mojej Chloe i tak sobie pomyślałam, że dziewczyny mogłyby coś razem tutaj ogarnąć, więc chciałabym się tym w dzisiejszym odcinku zająć. No i czekajcie, ty chyba masz dzisiaj nawet egzaminy, tak? Zajęcia za trzy dni. Dobra, Chloe, musisz wziąć sprawy w swoje ręce. Musisz wziąć sprawy w swoje ręce i bardzo cię proszę, zadzwoń do Julii, zaproś do spędzenia czasu na tej parceli. Skorzystaj sobie i chodź, zrobisz sobie golenie. O, ona już jest! O, to nie, nie, nie! O Jezus, jakie one są podobne! Widzicie już dlaczego ja bym chciała, bo one tak ze sobą pasują. E, narzekaj na profesora. Chodź, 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 no, no spójrzcie po prostu te ubrania i w ogóle, no jak nic.
Exio?
Ehm, e, I możesz jej powiedzieć, że wiesz co, żartuj o zaroście, poczekaj chwilę.
Yeah, Kishana. Cliff. Aziz.
Fizyka na Brightchesterze. Ej, to jest w ogóle mózg w takim razie, to idealnie, ale zażartuj o zaroście, powiedz, że musisz po prostu jeszcze skoczyć sobie szybko prysznic, ogarnąć, ogolić nogi, więc że pójdziesz, o, to zrobić, żeby poczekała na ciebie. A w międzyczasie, czy ty możesz wstać, kochanie? Chodź, Ivy. I tutaj ty się z, zaprzyjaźnij. Flirciarskie nie, na pewno nie, ale z przyjaznych wesołe zapoznanie.
Uh, Finney. Wamburkadunda.
Idealnie. I tutaj bardzo proszę, pozostań o... O nie, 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 żadne obrączki, żadne takie rzeczy, nie, nie, nie. Żartuj o zaroście, opowiedz o dowcił o pingwinach, cokolwiek, po prostu pogadaj z nią, żeby Chloe zdążyła się tutaj ogarnąć. Uuu, zepsuło się. Dobra, dziewczyny, jesteście ogarnięte, to ty chodź, zrobicie sobie, oglądaj film z, powiedzmy, że na serial zaprosiłaś i możecie Wietrzne Wzgórza oglądać sobie z Julią i z Ivy. Nie wiem, czemu one mają tę relację tutaj romantyczną, nie chciałam, żeby coś takiego w ogóle między nimi było, więc muszę tam ogarnąć, nie wiem, poprosić o pozostanie przyjaciółmi albo coś ten deseń.
Oh. Boy. Ah, Oh.
Dobra, wy się już zapoznałyście. Nie! Nie tak! Nie z Ivy, no co ty, Julka? Julka, nie! Julka, Julka, ogarnij się. To nie tak, usiądź razem. Mm, rozmawiaj o ciepłej pogodzie, Jezu. Ja chciałam, żeby one ze sobą były, a ta mi Ivy podrywa. Nie wiem, może są zbyt podobne do siebie.
Oh.
I zabawne.
Espinal.
Parodiuj innego Sima.
Yoba.
Uwielbiam tę Casablankę, po prostu. Nie wiem, czy oglądaliście Casablankę. Jeżeli nie oglądaliście Casablanki, to te wietrzne wzgórza bardzo casablankowe są, więc polecam bardzo serdecznie się zapoznać. Casablanca, bardzo stary film, ale taki kultowy, że widzicie, nawet w Simsach jest. Oczywiście nie, że coś, bo to nie jest odwzorowane jeden do jeden, ale inspiracja jest. Popraw humor.
Kimba.
Romantyczny, flirtuj.
Oh, Gibbs.
O, ale ta też jest fajna, ta też mi się podoba. Ona jest z ręką chyba, nie? Znajoma współlokatorki.
Lumba Suba. Inja, Inja, Yespa.
Zapytaj o wesele. Czy ktoś nam przyniesie tutaj żarełko? Ivy, wiesz co, może zamówisz pizzę, co? Będziesz taka miła i pomożesz swojej koleżance. Zakupy. Kup prezenty. Nie, nie, nie. Zadzwoń po straż, wynajmij usługi, zamów dowóz. To chyba jest, tak? A co się stało, że wy tak e, się coś popsułyście? Twoja pizza jest już w drodze, niebawem zostanie dostarczona. No to właśnie ja czekam na to. Mm, rozmawia o zainteresowaniach, romantyczne, pochwal wygląd.
Oh, yes. Uh, Goblet Sharky.
I flirtuj. Ja chcę między nimi relację. Znaczy później, jeżeli ta relacja już będzie, to ja jej zmienię oczy, bo ona ma rzęsy. Wiecie, ja nie lubię i dodam jakiegoś skina, ale myślę, że to będzie piękna para. Piękna, piękna. Jakoś mi pasują do siebie, wiecie? Już nie wiem, po prostu mi do siebie pasują.
Flurbit. Bob.
Może ja lubię łączyć ze sobą, one są podobne trochę do siebie.
North Jeffina Hibanahu.
Wizualnie, bo wiecie, nie?
Verpata
Ciemniejsza karnacja, ciemniejsza karnacja, więc tak podobne są. O, jest już pizza, Ivy! Jezus Maria, pizza do mnie w Simsach przyszła. Mamy pizzę, ale pizza idzie tutaj. Czy ty możesz mu coś? Nic nie możesz, ale chodź tutaj, usiądziesz i poczęstujesz się. Weź kawałek i wy sobie dziewczyny też weźcie kawałek razem.
Franka.
Czemu nie weźmiesz? Weź sobie kawałek.
Thipid Polypha.
Uuu, ośmielić się możesz, ale to jak zjesz, co?
Kama.
Twoja pizza to będzie dwadzieścia pięć simoleonów.
Parasa.
Yikla. Onalabit. Oh. Lesame.
A ty może zadzwoń do swojego narzeczonego, co? Kevina?
Mayula.
Może on tutaj przyjdzie? Zaproś do spędzenia czasu na tej parceli.
Hana. <laughs>
Jest! Romansik się klei! Romansik się klei między moimi simkami. Ja już sobie ją upatrzyłam tam gdzieś, jak była ta dyskusja i w ogóle, nie?
Yikla. Yikla.
Pięknie, dziewczyny.
Ray Nick Wambra?
Kevin Weibly zaraz tutaj będzie, więc czekamy na Kevina.
Dish.
I tutaj bardzo proszę, popraw humor.
Ah, Pimpini.
Możecie zrobić pierwszy pocałunek? Dziewczyny, dajcie! Dajcie pierwszy pocałunek! Uwielbiam! Mogę sto razy go oglądać, ale za każdym razem to jest takie wow, cute! Bardzo chciałam tę simkę kiedyś wykorzystać, bo ona mi się zawsze podobała.
Bene Lovo.
Bo to jest z gotowych, nie?
Oh.
W sensie z gry.
Samoy? No.
Spytaj o zainteresowania w zakresie Barabara. Kurt Rogers uważa, że Ivy Sweeney jest spoko i chce, żeby zostali najlepszymi przyjaciółmi, czyli to jest taki friend zone, tak? No, Kurt, friendzonujesz Ivy, a możesz friendzonować. A gdzie Kevin? Dlaczego Kurt tu przyszedł? O nie! To ty chodź, powiedz mu, że nie, że, że co ty? Że możesz co najwyżej być strażnikiem ee, obrączek albo coś w tym stylu. O nie, ja chciałam tutaj... Ej, i przecież ja Kevina. I ty zobaczysz, że... Właśnie, Kevin, ty zobaczysz, że wy będziecie sobie z Kurtem tutaj dowcipkować, żartuj z małżeństwa. O, i się wkurzysz, że... Niedziela, co tutaj robisz, Kurt? Uuu, pięknie, pięknie, pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Tylko wy chciałabym, żebyście wy się obściskiwały w szafie garderobianej, w sensie ten związek wam powiększyć, a ty zrobisz tutaj, o, pięknie, taki, no kurde, Kurt, co robisz u Ivy w niedzielę po południu? Mm, ty chodź tutaj z romantycznych, okaż mu czułość. Kevinowi na oczach Kurta, chodź, chodź. Że niby jesteście przyjaciółmi, to wszystko spoko, nie? No chodź. Nie, nie, nie idź sobie, Jezus Maria. Jesus Christ. Nie, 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 nie. Nie, nie idź sobie. Czemu ja to zrobiłam?
Nie idź sobie. Ja pierdzielę, no. No ja pierdzielę, no. No ja to po prostu czasem jak kliknę coś, to się dzieje. No ale dobra, skoro już sobie poszedł przez moją głupotę, źle to poklikałam, to powiedzmy, że się obraził na to, że Kurt był. Więc ty Kurtowi zrób, Kurt, idź sobie po prostu od nas. Pięknie, wy jesteście teraz w związku, bo ja chcę, żebyście były w związku. Poproś o zostanie dziewczyną.
Amuki? Bobbler. Oh, Ponga.
Joj.
Punky. Oh, Glarn. Oh.
Pięknie, no, no po prostu pięknie razem wyglądają, prawda? Pomyślałam sobie tak teraz, że skoro Kevin wyszedł obrażony, Kurta pożegnaliśmy, to może warto byłoby zaprosić nasze przyjaciółki tutaj wszystkie. I przyjaciół ogólnie, wszystkich, z którymi się kumplowaliśmy. O nie, Rita umarła, o nie, Julia, Luna, chodźcie tutaj wszyscy. Cassandra, darling. Z kim my się tu jeszcze przyjaźniliśmy? Boże, ile ty miałaś przyjaciół w liceum? Od kiedy ja ty... Jak ja to zrobiłam, że mieliśmy tyle przyjaciół? Zaproś ich wszystkich. Znaczy mogłam zaprosić ich na przyjęcie ogólnie, a nie tak pojedynczo, ale powiedzmy, że niech wbijają na imprezę. No i tutaj Kevin. Świeżo upieczony tatuś w ogóle. A musi mieć z Cassandrą ładne dziecko.
Global.
Wszyscy tutaj, chodźcie! Greta Münch! Uhuhu, Greta Münch! Chodźcie wszyscy. Już mogłam zrobić imprezę z beczką soku, nie? Mogłam. A tak to ich tak zapraszam, że tak powiem, bez sensu. Ale może ktoś tutaj przyjdzie. Bardzo rozgniewana, bo utrata kontroli, obawa przed niespełnieniem marzeń. Zdenerwują mnie te rzeczy. Ja nie lubię. Dlaczego? Dlaczego to musiało dojść w tej aktualizacji? Ja naprawdę lubię, jak Simsy są mało człowiekowe, a bardziej takie komputerowe, a nie realistyczne. Nie lubię realistycznych rzeczy. Jezu drogi, jakbym chciała realizmu, to bym żyła <laughs> własnym życiem. No chodźcież tutaj wszyscy. O nie, oni są na dole. Aha, impreza się rozkręca na dole. Ogłoś zaręczyny, no. Daj klucze do mieszkania, nie wiem, cokolwiek. Chodź tutaj. Wściekła, poproś o zostanie udzielającą ślubu. O Jezus Maria. Entuzjazmuj się nadchodzącym ślubem. Ogłoś zaręczyny. Jesteś w ciąży, Jane? Jezu, wszystkie twoje koleżanki, mężatki żonate, strażniczką obrączek na ślubie. Nie, ale tutaj powinno być coś z tym ślubem, nie? Działania? Gdzieś to było. Już nie pamiętam gdzie.
Zażartuj z małżeństwa. No chodź przywitać tutaj z wszystkimi.
Agonolic.
Luna jeszcze tylko nie ma
Shabney.
faceta, ale my chyba się najbardziej z Molly Ceną przyjaźniliśmy.
Biff. Yadaboo. Zimastay. Luis. Imstador.
Kąpanką z kwiatami. Bardzo proszę, kąpanka z kwiatami, a ty będziesz
Uni.
całe liceum z simką z orszaku ślubnego. No w końcu ślub, nie? Organizujemy, więc trzeba tutaj przygotowania poczynić. A ty może się z nimi przywitasz? A nie, ty sobie odrabiasz pracę domową.
Chuk Roxo Samso.
Trata kontroli.
Sambo.
Ivy nie może się doczekać, aż powie o swoich zaręczynach. Ej, musimy sobie zorganizować takie imprezy, które tam były w tym rozszerzeniu. Wiem, że to nie działa, ale teraz mamy takich prawdziwych znajomych, więc naprawdę trzeba to zorganizować. Jakąś kolację przedślubną, nie? Będzie klimatycznie, będzie klimatycznie. Może jeszcze nie teraz, tylko najpierw Ivy niech zakończy semestr, bo wydaje mi się, że ona w poniedziałek już go będzie ogarniać, no ale wyraź zwątpienie, może nie wyrażaj zwątpienia, tylko sobie tutaj rozmawiajcie ze wszystkimi.
Nippin Grelby.
Mega podekscytowałam się tym, że sobie przypomniałam, że przecież ja mam ślubny dodatek, który mogę tutaj ogarnąć i zrobić z tego fajne rzeczy. Natomiast, moi drodzy, nie mam tutaj przygotowanego w ogóle miejsca, w sensie lokalu, w sensie ta ślubna miejscówka jest nie do końca ogarnięta. Ja sobie to pościągam, poogarniam, żeby to było takie fajniejsze, ciekawsze i żeby ładniej wyglądało, bo jednak tę kolację zaręczynową we wtorek bym chciała ogarnąć, ale już dzisiaj tego i tak nie zrobimy, bo dzisiaj odcinek za niedługo będę kończyć, jeśli chodzi o nagrywanie. Natomiast tak, myślę, że sobie zrobimy, że sobie wykorzystamy to rozszerzenie przy okazji, zobaczymy, czy ono działa, czy już nie działa, bo o, fajnie się resetujecie wszyscy podczas rozmowy. Bo ono nie działało, potem miało działać, a potem nie wiem, czy działa, więc myślę, że na razie możemy to tak zostawić, ale ja sobie to ogarnę i zrobię sobie to w Ivy, ponieważ jest to bardzo, bardzo ważne. Pomimo tego, że się mm, Kur, Kurt, Boże, Kevin na ciebie <laughs> obraził. I zadzwoń do niego jeszcze raz, może już się odobraził. Bo jednak fajnie by było, żeby przyszedł do ciebie. Skup widok kamery. Jest! On cię obserwuje z daleka. Chodź, okaż mu czułość. Czemu popisałeś szkołę? Cię obserwuje ją z daleka. Niby się obraził, ale jest jednak tutaj, przyszedł do niej. Nawet sam z siebie.
Aluvine.
Jak on wygląda w tym stroju szkolnym. Hmm, hmm, hmm.
Andy.
Pocałuj.
Boy.
Kevin, wszyscy nasi znajomi tutaj są.
Swag. Pandoli Ursanet. Smishy Yafana.
Pocałuj.
Lansif Zarde.
Pięknie zakochana para. Co ty tutaj masz? A już nie masz? Obejmij, dobrze, nie ma problemu. Z przyjaznych proszę bardzo. Obejmij.
Ah, uh-huh.
Naprawiaj swoją relację. Nie ma to jak wzięcie ślubu, żeby było lepiej między nimi. Ej, ktoś napisał taki mądry komentarz. Poczytałam, czytam zawsze komentarze, że tak, fajnie, nie mogli ze sobą wysiedzieć w jednym domu, bo się kłócili, to się postanowili yy, wyprowadzić, żeby się między nimi ułożyło. Troszkę się ułożyło, to postanowili nagle ślub brać, w sensie Kevin postanowił, nie? A to, że jednak ze sobą wysiedzieć za bardzo nie mogli, to już luzik. Kolejny poranek, Ivy poszła pobiegać. Uwielbiam ten jej strój sportowy, ja najchętniej bym ją tak w codziennym widziała, ale ustawiłam jej na sportowy, to niech będzie. Chloe poszła właśnie na pierwsze zajęcia, bo się zaczął nowy semestr. Rób sobie, Chloe, notatki. Ivy, ja mam nadzieję, że ty dzisiaj masz egzaminy już. Masz egzaminy, prawda? Bo nie wiem, czy wiecie, czy ja wam o tym mówiłam w końcu, czy nie. Mamy aktualnie, a nie, mówiłam wam chyba, zablokowaną, zablokowane dorastanie, ponieważ stwierdziłam, że oni za bardzo się postarzą mi na tych studiach. Tyle dni to ja rozumiem jeszcze, ale tak wiecie, żeby oni byli już dorosłymi, jak skończą te studia, bez sensu, bo bym chciała, żeby oni jeszcze jakąś karierę zaczęli, no ogólnie się tam realizować, ustawiać coś tam w życiu, więc średnio mi się widzi, żeby to było inaczej. Zresztą, jeżeli chodzi o te śluby i inne, też bardziej bym to widziała po zakończeniu studiów, a nie w trakcie, bo w trakcie jakoś mi się to gryzie, w sensie, no oczywiście wiadomo, że różnie jest, różnie ludzie robią, ale jakoś mi, mi do Ivy to nie pasuje, żeby ona jeszcze w czasach studenckich tutaj ogarniała sobie ten ślub, ale mm, to są, jak mówię, plany jakieś tam daleko idące. Ty sobie chodź skorzystasz jeszcze, weźmiesz prysznic i ty chyba za niedługo zaczynasz w końcu zajęcia, tak? Ja naprawdę mam nadzieję, że to już są egzaminy. Za cztery godziny, za dwadzieścia cztery, za dwa dni, okej, czyli jest dobrze. Ty masz już, rozumiem, kolejne rzeczy na zajęciach uniwersyteckich, więc proszę bardzo, rób sobie notatki. dwa dni, trzydzieści dwie minuty, dwa dni na zajęciach do dziesiątej pięćdziesiąt pięć. No i oczywiście masz tutaj tę pracę dorywczą. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek Ivy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam oczywiście na kolejny. Będzie się działo, będzie coraz mocniej. Trzymajcie się cieplutko i wszystkiego dobrego. Cześć!